Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny wieczór Nexos, jak to było? Nexos Night Show? Zapraszam was do Nexos Night Show. Gdzie są moje oklaski? O tak, oklaski, witam was w moim... Rzeczywiście muszę <laughs> zastanowić się nad nazwaniem tej serii Nightly, jako że jakoś z rana nie mam czasu teraz nagrywać, ale kto wie, może od następnego tygodnia zaczniemy. Natomiast witam was oczywiście wieczorem w Nexos Daily, czyli codziennym programie rozrywkowym, gdzie dowiecie się nowości o World of Warcraft, innych grach, może jakichś śmiesznych rzeczy z Redditów i tego typu sprawy. No i oczywiście zapraszam was. Na początek chciałem powiedzieć, że jeżeli uda wam się zdobyć 3000 łapek, tak, tutaj proszę bardzo, 3000 łapek na wszystkich filmach w tym tygodniu, zatańczę jakiś taniec. Taniec wybieracie na dole w ankiecie, więc głosujcie. Prawdopodobnie będę tańczył Night Elfa, ale to już koniec, jeżeli chodzi o gadanie o łapkach i tego typu sprawach, bo ludzie się ponoć troszeczkę wkurzają. Od zarania dziejów ruskie skalają ziemię gier komputerowych. Są po prostu niemożliwi. Nienawidzę ich we wszystkich grach. Ruskie po prostu zaleźli mi za skórę w różnych grach. I chodzi tutaj oczywiście o World of Warcraft, Counter-Strike'a i we wszystko tak naprawdę, do czego ruskie się dowalą. To tam mamy, wiecie, jakieś akcje typu haksy, jakieś inne różne rzeczy. No po prostu nie lubię ich, nie lubię. Natomiast ostatnio to, co ruskie odwalili, to było troszeczkę już coś tak poza moimi barierami zrozumienia. Jako że postanowiłem pójść sobie na BG, graliśmy sobie na live'ie, no i postanowiliśmy pójść z widzami oczywiście na Battlegrounda, dlatego poszliśmy, wylosowało nam Alterac Valley. No i następnie rozpoczęło się od tego, że mieliśmy sporego laga, jeżeli chodzi o w ogóle dołączenie do tego serwera. Następnie zobaczyliśmy, że po drugiej stronie mamy 40 Rusków i od razu wtedy stwierdziłem, że będzie źle. Natomiast to, co zaraz zobaczycie, po prostu mnie zniszczyło. Dużo. Co chciałem powiedzieć, no też, o czekaj, co to jest? Gladiator ten, take 15 less damage. O, ktoś chyba tutaj felernie się chyba ten pojawił. Jaki ten Rusek ma lagi, on dostaje stuna, jeszcze biegnie.
Bo w Moskwie są 3 godziny różnicy.
Ale tam jest na plus, na plus, na plus, na plus.
Nie, no na plus.
Ja pierdzielę, co oni się tak tutaj pojawiają, kurde? Co to ma być? Czemu oni się tu pojawiają? Czemu oni się tu pojawiają, powiedzcie mi?
O kurde.
Ło kurwa! Ło kurwa!
Co, zobaczyłeś to?
Kurwa, wszyscy się tu pojawili!
Bo to są ruskie, oni tak mają takie.
Wiesz, co oni kurwa zrobili? Oni na Cloak of Shadow zwijali się tu w 40.
O ja pierdolę! O ja pierdolę, jaka kur... Wow! Na tym! Na Cloak of Shadows!
Oni się tam odrodzili chyba.
Jeżeli ktoś nie rozumie, o co kurde tutaj chodzi, to Rogue, czyli klasa taka w grze, Łotry w sumie, ma taką umiejętność, która nazywa się, nie Cloak of Shadows, tylko Shadow...
Master, tak?
Ma stealth. Po prostu robi takie duże kółko i ktokolwiek wejdzie do tego kółka, będzie niewidzialny. I tam musiał być parę rogue'ów, które całą tą grupę tych śmierdzących jaśków, pijących wódkę.
Wasilewów.
Powiem wam, że nie raz ruskie mnie zniszczyli, ale to tutaj to była po prostu istna masakra. To tylko jest początek tak naprawdę. Chodzili razem po prostu, to no, jest dla mnie niezrozumiałe. Po prostu nie jestem w stanie wytłumaczyć, jak te ruskie działają, kurde, mój Boże. Okej, przejdźmy na MMO Champion. I co mówiłem, jeżeli są tabelki, no to tak naprawdę nie ma newsów i nie ma newsów, natomiast tutaj zainteresowało w tym wszystkim mnie to, jako że tutaj mamy oczywiście procenty graczy, którzy ukończyli sobie Proving Groundsy i tego różnego rodzaju właśnie challenge, takie mody powiedzmy, mamy na golda i te sprawy. Natomiast tutaj pojawił się bardzo fajny filmik, gdzie Monk, jakiś Monk zrobił jako tank falę Endless, jako że jest taki tryb Endless, który można nazwać po polsku nieskończonym. I on tutaj, ten skubaniec, zrobił na tym Endlessie 200, oj, czekajcie, bo tu jest troszeczkę głośno, ten skubaniec zrobił 200 jakby rund na tym Endlessie. Po prostu niesamowity koleś, niesamowity, to powiem wam, że nie wiem, czy bym tyle wytrzymał, natomiast zobaczcie tutaj, że mamy wave 200, 229, pamiętajcie, że z każdym wave'em robi się coraz trudniej. No i ten koleś po prostu troszeczkę mnie zaskoczył tak naprawdę. Trzeba byłoby kiedyś zrobić jakiś taki turniej, kto jak najdalej dojdzie w tym wszystkim. Natomiast co do pozostałych informacji, no to mamy tutaj jakieś różne gadanie z devsami, czyli na przykład mówienie im, ej devsi, dajcie nam więcej kontentu, oni mówią nie, nie chcecie więcej kontentu, bla bla bla, takie różne rzeczy. Natomiast do Wildstar, jako że rozmawiamy także o różnych innych MMO, jeżeli coś się pojawia na MMO Champion, no to warto o tym wspomnieć. Ostatnio gadaliśmy gdzieś tam o Guild Warsach, o także The Elder Scrolls Online, no i także Wildstar gdzieś tutaj się pojawił. Powiem wam, że Wildstara pograłbym sobie, jakoś ta gra mnie troszeczkę odepchnęła, natomiast pojawiło się tam wiele bardzo fajnych aktualizacji i usprawnień i myślę, czy by nie wrócić sobie do tej gry troszeczkę pograć. Natomiast nowymi rzeczami będzie Companion Pets oraz Holo Wardrobe. Czytaj Battle Pety, plus do tego, no po prostu pety małe, takie, które za wami będą chodzić, plus do tego taki transmogryfikacja, więc coś po prostu powiem wam, że robią coś, co jest już w WoWie od dawna, taka niby nowa funkcja, no ale zobaczcie, że tutaj pojawią się jakieś pety, na przykład możemy tu mieć peta ziemniaczka, taki pecik ziemniaczek, no super, no super. Kill me.
Demokracja to naprawdę bardzo dziwny ustrój i powiem wam, że przekłada on się na każde stopnie naszego życia codziennego, jeżeli chodzi o na przykład jakieś wybory życiowe w pracy, czy te, znaczy wybory życiowe, wybory w pracy, wybory to wszystko. Demokracja to wiecie, wybieranie kto co więcej, natomiast czasem pojawią się zagwozdki, gdzie ludzie stwierdzą, że o, jednak może to, a drudzy myślą, żeby sobie tamto i wtedy tworzy się konflikt. I na przykład w World of Warcraft takie konflikty też powstają, gdzie na jakimś LFR-ze, na takiej randomowej grupie jedni postanowili pójść na Ogreona, a następnie inni postanowili pójść na Grula i w ten sposób tak to wyglądało, że stali przez 10 minut i się wyzywali i kłócili, aż w końcu chyba im się nie udało zrobić i się zdisbandowali. No cóż, demokracja, trudna sprawa.
Idziemy na króla, idziemy króla,
Może pójdziemy na Grula, co?
Idź na grula,
Ej, ludzie,
na króla idziemy, no, król,
pierdol,
ludzie, chodź, idziemy na
na
walona grul,
Grula.
króla iść, no,
idziemy na grula,
Ale ogarnijcie, no, come
król,
Idziemy na grula,
on.
król, idziemy na
Ja
Trzeba
Ogreona,
pierdolę, ale
zrobić tego
no,
wy jesteście
bossa właśnie.
idziemy na
tępi, idziemy
Na Ogreona.
Ogreona, jesteście durni, głupi
na
Na Ogreona chodźcie wszyscy,
idziemy,
jesteście, chodźcie do nas, my tutaj jesteśmy,
Boże, przestańcie się wygłupiać, chodźcie.
Kurde, come on,
trzeba go tego zrobić,
Chodźcie na
głupi, idziemy na
to jest lepszy lód, chodźcie.
Ogreona, come on.
Ogreona, no.
Jeżeli są tu jakieś dziewczyny, to powiedzcie, co jest tak naprawdę taką atrakcyjną rzeczą w mężczyznach. Czy to tyłek, może są to mięśnie, może jest to po prostu piękna buzia, a może są to po prostu śliczne oczy i ten paladyn takie śliczne oczy ma. Znacie może Leroya Jenkinsa? Ten gość naprawdę potrafi wjechać w te wszystkie moby, natomiast jeżeli wy chcielibyście wjechać sobie w moby, no to załatwcie sobie taki samochód, który tutaj jest. Proszę bardzo, oto jest piękny Mustang, no i rejestracja jest naprawdę bardzo dobrze odwzorowująca ten samochód, czyli Leroy Jenkins. Leroy Jenkins. Pulowałbym. Dobra, znajdujemy się teraz na Heroes of the Storm Reddicie i powiem wam, że czasem operacje plastyczne mogą nie wyjść i Tyrande najwyraźniej chyba jedną z takich operacji miała, jako że te cycki, man, fuck. Ugh. No dobra, okej, w takim razie to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, oczywiście oceniajcie filmy i wpadajcie na live streamy, które pojawiają się codziennie o godzinie 14. Do tej pory nie opuściłem jeszcze ani jednego streama, odkąd ogłosiliśmy, że te streamy są od 14. Zapraszam was także na mój nowy film, który pojawił się na kanale o Heroes of the Storm, bardzo fajny, gdzieś on tutaj będzie, na pewno będzie w opisie, więc wpadnijcie do opisu, tam też będzie. No ostatnio na streamach całkiem dużo ruchu jest, całkiem dużo nowych subów się pojawia, więc jak najbardziej zapraszam, mówię, super, super tam jest, naprawdę. Takie rzeczy jak z tymi ruskimi było na początku, no to właśnie na streamach. Dobra, zobaczymy się w kolejnym odcinku, pa, pa, cześć, przypieprzyłem sobie ręką słuchawki.